Rozbiory Polski to jedno z najważniejszych i najtragiczniejszych wydarzeń w historii naszego kraju. Trzy potężne mocarstwa, Rosja, Prusy i Austria, podzieliły naszą ojczyznę, odbierając jej niepodległość na ponad sto lat. W tym filmie poznasz przyczyny, przebieg i skutki rozbiorów oraz dowiesz się, jak Polacy walczyli o wolność i zachowali ducha narodowego mimo trudnych czasów. W drugiej połowie osiemnastego wieku Rzeczpospolita Obojga Narodów, państwo obejmujące dzisiejszą Polskę, Litwę oraz części Białorusi i Ukrainy, była krajem o długiej i bogatej historii. Niestety, mimo ogromnego dziedzictwa kulturowego i dawnych sukcesów politycznych, państwo to borykało się wówczas z wieloma problemami. Słabe władze centralne, skorumpowana i podzielona szlachta oraz zagrożenia ze strony potężnych sąsiadów sprawiały, że kraj stał się łatwym celem dla agresji zewnętrznej. Stanisław August Poniatowski, wybrany na króla Polski w tysiąc siedemset sześćdziesiątym czwartym roku, był początkowo protegowanym carycy Katarzyny drugiej Rosyjskiej. Liczono na to, że będzie posłuszny interesom rosyjskim. Jednak król okazał się ambitny i starał się prowadzić reformy mające na celu wzmocnienie państwa. Niestety, w kraju obecne były wojska rosyjskie, które skutecznie blokowały wiele zmian. Polskie siły zbrojne były słabe i źle zorganizowane, co czyniło kraj bezbronnym wobec zaborczych zapędów sąsiadów. Lata tysiąc siedemset sześćdziesiąt osiem do tysiąc siedemset siedemdziesiąt dwa przyniosły zbrojne wystąpienia szlachty przeciwko wpływom rosyjskim, znane jako Konfederacja Barska. Walki z rosyjskimi wojskami toczyły się na terenie całego kraju i były niezwykle krwawe. Miały one jednak dodatkowy wymiar, walczyła w nich również część społeczeństwa polskiego o prawa religijne, niezależność i suwerenność. Ponieważ Katarzyna druga zdała sobie sprawę, że nie uda jej się w pełni podporządkować Rzeczypospolitą, zawarła porozumienie z królem Prus Fryderykiem drugim oraz cesarzem Austrii, aby dokonać częściowego rozbioru terytorium Polski. W tysiąc siedemset siedemdziesiątym drugim roku wojska trzech mocarstw wkroczyły na ziemię Rzeczypospolitej, siłą zajmując znaczne obszary. Rozbiór Polski został zatwierdzony przez polski Sejm w tysiąc siedemset siedemdziesiątym trzecim roku, co było dla wielkiej części społeczeństwa narodową tragedią. To wydarzenie spowodowało utratę części terytorium i suwerenności, a jednocześnie zapoczątkowało kolejne dwa rozbiory, które ostatecznie wymazały Polskę z mapy Europy na ponad sto lat. Pierwszy rozbiór Polski tysiąc siedemset siedemdziesiąty drugi rok spowodował utratę około trzydziestu procent terytorium i trzydziestu pięciu procent ludności. Prusy, Austria i Rosja podzieliły się znacznym obszarem kraju, a polski Sejm został zmuszony do zatwierdzenia tego podziału w tysiąc siedemset siedemdziesiątym trzecim roku. Traktat ten miał na celu osłabić Rzeczpospolitą oraz utrzymać stan sił w Europie. Po tej bolesnej utracie w Polsce podjęto próby ratowania państwa. Sejm Czteroletni oraz słynna Konstytucja trzeciego maja z tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego pierwszego roku miały stać się fundamentem odrodzenia Rzeczypospolitej. Konstytucja zaproponowała reformy ustrojowe, które miały wzmocnić władzę centralną, ograniczyć liberum veto i zwiększyć prawa mieszczaństwa. Niestety, reformy spotkały się z oporem części polskiej szlachty, która obawiała się utraty przywilejów.
Ta opozycja doprowadziła do powstania Konfederacji Targowickiej, która sprzymierzyła się z Rosją i zaprosiła ją na teren Polski, co doprowadziło do wojny polsko-rosyjskiej w tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym drugim roku. Polska armia poniosła porażkę, a król Stanisław August Poniatowski został zmuszony do abdykacji na rzecz rosyjskich interesów. Drugi rozbiór Polski tysiąc siedemset dziewięćdziesiąty trzeci rok był rezultatem współpracy Rosji i Prus, które podzieliły między siebie znaczną część polskich ziem. Rosja zagarnęła tereny na wschodzie, między innymi województwa mińskie, kijowskie, podolskie i części litewskie, natomiast Prusy przejęły terytoria w zachodniej Polsce, takie jak Wielkopolska, Kujawy, Mazowsze oraz miasta Gdańsk i Toruń. Polska utraciła około sześćdziesiąt dwa procent swojego terytorium względem stanu sprzed rozbiorów. W obliczu tej tragedii w tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym czwartym roku wybuchło powstanie kościuszkowskie, które było próbą ratowania niepodległości przez wojskową walkę. Mimo początkowych sukcesów, powstanie zakończyło się klęską. W konsekwencji trzeciego rozbioru Polski w tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym piątym roku Rosja, Prusy i Austria podzieliły resztę terytorium Rzeczypospolitej, co doprowadziło do całkowitego zniknięcia Polski z mapy Europy na sto dwadzieścia trzy lata. Państwo przestało istnieć jako podmiot międzynarodowy. Naród polski, mimo pozbawienia własnego państwa, przetrwał dzięki pielęgnowaniu kultury, języka i tradycji. W dziewiętnastym wieku odbywały się powstania narodowe i działalność konspiracyjna, która miała na celu odzyskanie niepodległości. Dopiero po pierwszej wojnie światowej, dzięki korzystnemu układowi politycznemu i wytrwałej walce Polaków, w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku Polska odzyskała suwerenność. W czasach rozbiorów życie Polaków pod obcymi rządami było pełne wyzwań i trudności, które miały głęboki wpływ na tożsamość narodową i codzienne doświadczenia mieszkańców. Podzielona między trzy mocarstwa Prusy, Austrię i Rosję, Polska doświadczała różnorodnych form ucisku, a jednocześnie walki o zachowanie kultury i tradycji. Każdy z zaborów wprowadzał własne systemy administracyjne, prawa, a także politykę wobec ludności polskiej. W zaborze pruskim administracja niemiecka wprowadziła język niemiecki jako urzędowy, co zmuszało Polaków do adaptacji, zwłaszcza w szkołach, gdzie polski był często wykluczany. Polskie dzieci uczyły się w większości po niemiecku, a polska młodzież organizowała tajne nauczanie, by zachować znajomość ojczystego języka i historii. Mimo to rozwijały się miasta, a chłopi wciąż żyli w tradycyjnych warunkach, choć w niektórych miejscach zauważono poprawę sytuacji chłopów, na przykład poprzez zniesienie poddaństwa na niektórych terenach. W zaborze austriackim, zwłaszcza w Galicji, sytuacja dla Polaków była trudna, lecz nie tak represyjna jak w innych zaborach. Austria prowadziła politykę centralizacji i wysokich podatków, a jednocześnie utrzymywała tolerancję religijną.
W Galicji działały polskie instytucje kulturalne i edukacyjne, co pozwalało na względne pielęgnowanie dziedzictwa narodowego. Największe represje dotknęły Polaków w zaborze rosyjskim, gdzie wprowadzono tak zwane rusyfikacje. Zaborca starał się wyeliminować polski język i kulturę, zastępując je rosyjskimi. Polskie szkoły były likwidowane lub przekształcane, a wszelkie przejawy polskości były tępione. Represje wobec uczestników powstań i ruchów niepodległościowych były szczególnie brutalne. Mimo tych trudności, Polacy nie poddawali się. Tworzyli tajne ośrodki edukacyjne, organizowali stowarzyszenia kulturalne i patriotyczne, a lokalne społeczności stały się ostoją polskości. W miastach i na wsiach rozkwitała pomoc wzajemna oraz działalność niepodległościowa, która miała na celu zachowanie ducha narodu i przygotowanie gruntów pod przyszłą wolność. Życie codzienne było wyzwaniem, obowiązywały różne prawa, różne języki urzędowe i systemy podatkowe, a ludzie musieli radzić sobie z obcą administracją i różnorodnymi ograniczeniami. Mimo to, kultura, tradycje i język przetrwały jako żywe elementy tożsamości Polaków. W okresie rozbiorów oraz pod zaborami wyłoniło się wiele postaci, które odegrały kluczową rolę w próbach ratowania niepodległości Polski i walki o zachowanie tożsamości narodowej. Stanisław August Poniatowski był ostatnim królem Polski, który panował od tysiąc siedemset sześćdziesiątego czwartego roku. Stanisław August był ambitnym władcą, który próbował wprowadzać ważne reformy, takie jak zniesienie liberum veto czy edukację w szkołach rycerskich, w celu wzmocnienia państwa. Niestety, jego działania były mocno ograniczane przez wpływy rosyjskie oraz opór wewnętrzny, co przyczyniło się do tragicznego losu Polski. Choć nie uchronił kraju przed rozbiorami, pozostawił po sobie dziedzictwo reform i prób modernizacji. Tadeusz Kościuszko. Jedna z najbardziej znanych postaci okresu rozbiorów, bohater narodowy i dowódca insurekcji w tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym czwartym roku. Kościuszko poświęcił życie walce o niepodległość Polski, prowadząc powstanie skierowane przeciw zaborcom. Jego bitwy pod Racławicami i Maciejowicami przeszły do historii jako symbol walki o wolność, mimo że ostatecznie powstanie upadło, a on został pojmany przez Rosjan. Tadeusz Rejtan. Znany z dramatycznej próby powstrzymania pierwszego rozbioru podczas sejmowych obrad w tysiąc siedemset siedemdziesiątym trzecim roku. Rejtan stał przez wiele godzin pod drzwiami sali sejmowej, próbując zablokować wejście posłów chcących zatwierdzić rozbiór. Jego postawa stała się symbolem patriotyzmu i oporu wobec zaborców. Józef Piłsudski. Choć działał głównie na początku dwudziestego wieku, stanowił kontynuację walki o polską niepodległość zapoczątkowaną w czasach rozbiorów. Jako naczelnik państwa doprowadził do odzyskania suwerenności Polski po pierwszej wojnie światowej w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku, przywracając kraj na mapę Europy.
Romuald Traugutt. Dowódca powstania styczniowego tysiąc osiemset sześćdziesiąt trzy do tysiąc osiemset sześćdziesiąt cztery, jednej z kolejnych prób odzyskania niepodległości. Jego działalność i poświęcenie stymulowały kolejne pokolenia Polaków do walki o wolność. Adam Mickiewicz. Wieszcz narodowy, który swoim dziełem literackim podtrzymywał ducha narodowego. Jego twórczość inspirowała Polaków do zachowania kultury i tożsamości narodowej w trudnych czasach zaborów. Henryk Dąbrowski. Twórca Legionów Polskich we Włoszech, które walczyły w obronie Polski i stały się symbolem patriotyzmu w okresie rozbiorów. Postacie te, wraz z wieloma innymi działaczami, wojskowymi, artystami i zwykłymi obywatelami, tworzyły trzon oporu i nadziei na odzyskanie niepodległości. Ich odwaga, poświęcenie i determinacja pozwoliły przetrwać polskiemu narodowi w najtrudniejszych okresach jego historii. Dziękuję serdecznie za poświęcony czas i uwagę na poznanie historii rozbiorów Polski, okresu trudnego, ale niezwykle ważnego dla zrozumienia naszej tożsamości narodowej. Historia ta uczy nas, jak ważne są odwaga, wytrwałość i miłość do ojczyzny, które pozwoliły polskiemu narodowi przetrwać pomimo wielu przeciwności. Jeśli chcesz być na bieżąco z kolejnymi edukacyjnymi materiałami o historii i innych ciekawych tematach, serdecznie zachęcam do zasubskrybowania kanału. Dzięki temu nie przegapisz żadnych nowych treści, które pomogą Ci lepiej zrozumieć naszą przeszłość i teraźniejszość. Jeszcze raz dziękuję i zapraszam do dalszej wspólnej nauki. Źródła wykorzystane do stworzenia tego filmu obejmują szeroką gamę materiałów edukacyjnych i historycznych, które pozwoliły na rzetelne i szczegółowe przedstawienie tematu rozbiorów Polski. Poniżej najważniejsze z nich. Filozofia kropka org kropka p l artykuły o przyczynach, przebiegu i konsekwencjach rozbiorów Polski. Z P kropka gov kropka p l materiały edukacyjne dotyczące pierwszego rozbioru Polski, sejmów i reform rozbiorowych. Bryk kropka p l opracowania historyczne o trzech rozbiorach Polski. Koronamg kropka p l opisy życia codziennego Polaków pod zaborami. Na sześć kropka p l oraz ściąga kropka p l biografie i postacie kluczowe w czasach rozbiorów. YouTube kanały edukacyjne, lekcje historii o rozbiorach Polski. Książki i opracowania naukowe, w tym pracę Kazimierza Mariana Morawskiego pod tytułem Źródło rozbioru Polski, studia i szkice z ery Sasów i Stanisławów. Wikipedia, hasła dotyczące historii Polski w okresie rozbiorów.